Rozwód Agnieszki Kaczorowskiej i Macieja Peli. Jest wyrok. Czy to wreszcie koniec sprawy, która od miesięcy elektryzowała opinię publiczną? Zapadła kluczowa decyzja w sprawie rozwodu Agnieszki Kaczorowskiej i Macieja Peli, a jej treść porządkuje najważniejsze kwestie dotyczące ich rodzinnego życia po rozstaniu. Rozstanie Kaczorowskiej i Peli. Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela, jeszcze do niedawna postrzegani jako jedna z bardziej stabilnych par świata showbiznesu, oficjalnie rozstali się jesienią 2024 roku. Informacje o ich separacji pojawiały się stopniowo. Najpierw w mediach zaczęto zauważać, że nie publikują wspólnych zdjęć, później pojawiły się doniesienia o braku wspólnego zamieszkania. Choć oboje deklarowali wolę uniknięcia konfliktu, faktyczny proces wypracowywania porozumienia trwał miesiącami. Według ujawnionych informacji para miała wcześniej zawierać ustne porozumienia dotyczące opieki i finansów, jednak dopiero w postępowaniu sądowym te ustalenia zaczęły nabierać formalnego kształtu. Dopiero gdy sprawa trafiła do Sądu Okręgowego Warszawa-Praga, zaczęto mówić o tym, że zbliża się formalny finał ich małżeństwa. 3 listopada 2025 roku miała miejsce pierwsza rozprawa, na której obie strony stawiły się osobiście, witając się w sposób uprzejmy, lecz zdystansowany. Ich zachowanie wskazywało raczej na współpracę niż konflikt, choć atmosfera była wyraźnie oficjalna. Wyrok sądu w sprawie Kaczorowskiej i Peli. Podczas rozprawy rozwodowej rozpatrywano dokumenty oraz ustalenia stron dotyczące opieki nad dziećmi i podziału obowiązków finansowych. Jak donosi Pudelek, po zapoznaniu się ze zgromadzonym materiałem sąd podjął decyzję, która ostatecznie wyznacza zasady funkcjonowania rodziny po rozwodzie. Postanowiono, że para będzie sprawować opiekę nad córkami naprzemiennie, co oznacza równy podział czasu i obowiązków rodzicielskich. Ten model pozwala obojgu rodzicom na pełne uczestniczenie w życiu dzieci, a jednocześnie nie wymaga od żadnej ze stron jednostronnych poświęceń. Co ważne, sąd ustalił również, że żadne z rodziców nie będzie płacić alimentów. Ustalono, że każda ze stron samodzielnie pokrywa koszty utrzymania dzieci w czasie, gdy znajdują się pod jej opieką.
To rozwiązanie opiera się na założeniu, że opieka naprzemienna daje obu rodzicom równy udział w codziennych wydatkach i odpowiedzialności. Decyzja nie wprowadza dodatkowych obciążeń finansowych i jasno określa, że każda ze stron będzie ponosić koszty związane z dziećmi w takim samym zakresie, bez obowiązku przekazywania środków drugiej stronie. Jasne zasady na przyszłość. Po ogłoszeniu wyroku stało się jasne, że najważniejsze kwestie dotyczące życia rodzinnego zostały ostatecznie uporządkowane. Ustalona opieka naprzemienna i brak obowiązku alimentacyjnego jasno określają odpowiedzialności każdej ze stron i pozwalają uniknąć dalszych nieporozumień czy dodatkowych negocjacji. Oboje od dawna koncentrują się na zapewnieniu córkom spokojnego środowiska i utrzymaniu równowagi po rozstaniu, co w praktyce oznacza kontakt między dorosłymi ograniczony głównie do spraw dotyczących dzieci. Teraz, dzięki wyrokowi, wszystkie te zasady mają formalne potwierdzenie i mogą stanowić stabilną podstawę na przyszłość. Wyrok kończy proces, który trwał wiele miesięcy, i pozwala obu stronom skupić się na życiu po rozstaniu bez dodatkowych obciążeń formalnych czy organizacyjnych.